Byliśmy już na planie filmowym. Kręciliśmy się po całym świecie. W tym sezonie wracamy tam, gdzie wszystko się zaczęło. Do obozu Wawanakwa. Jestem Chris McLean. Jak widać, pod naszą nieobecność zaszły tu zmiany. A te zmiany oznaczają, że zrobiło się bardzo, bardzo niebezpiecznie. <laughs> No proszę. Ale zasady pozostały takie same. Garstka niczego nieświadomych nastolatków będzie spać wśród kompletnie obcych ludzi, wietrzyć brudną bieliznę w naszym pokoju zwierzeń, współzawodniczyć w zagrażających życiu wyzwaniach i ryzykować, że ktoś ich wyeliminuje w głosowaniu. Osoba, która dotrwa do końca, zdobędzie milion dolarów! Wspominałem o zawodnikach? Właśnie przybywają! <laughs> Nie, to nie oni. W tym sezonie zupełnie nowi zawodnicy będą walczyć o milion. I właśnie tu przybywają, bez ściemy. Oto Joe.
Nie wchodź mi w drogę, jeśli cenisz swoje klejnoty.
Scott.
Tak, wzajemnie.
Zoe i Mike.
Super, że tu jesteśmy, nie?
No masz. Tak tu pięknie.
Lightning.
Cześć, cudeńko! Mua!
Brick.
Brick MacArthur melduje się na rozkaz.
B i Down.
Twoja aura jest fioletowo-zielona, ale pasuje do ciebie.
Dakota.
Siemanko! <laughs> Jestem Dakota, zamierzam wygrać ten...
Anna Maria.
O tak! Lakieru nigdy za wiele. Halo, kolego, zawsze mam być w kadrze.
Nie pchaj się, Blondie!
Stacy.
Moja cioteczna babcia wynalazła olejek do opalania. Wcześniej używano gliny.
Cameron.
Bryza! Prawdziwa woda! Ptaki! Aaaa!
I Sam.
Aaaa!
O tak, upgrade miotacza granatów, he, ale będzie jadka.
Tak, to najtrudniejszy, najgorszy i najbardziej wybuchowy sezon w historii. Już za chwilę totalna porażka Zemsta Wyspy!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny.
Chcę blisko słońca sobie żyć, w tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam, kiedyś dojdę tam, bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Zemsta Wyspy.
Czy to jest właśnie prawdziwy ból? A, ojej! Au!
Chris gorzko tego pożałuje!
Z drogi! Miejsce dla triatlonistki!
Ej!
Tonę!
Dziwa! Uratuję cię, dziewczynko!
Jestem chłopcem!
Cześć, chłopaki! Jak się wam udało mnie znaleźć?
E, S M S-owałaś.
A co to ma znaczyć? Mamy intruzów? Odbiór!
Ej! Zostaw moje włosy, głąbie!
O, przydałby się tu mój stryjeczny dziadek! Wynalazł koło ratunkowe!
Trzymaj się! Już płynę! O! <laughs> E, nie, ty pierwsza, proszę.
Nie, śmiało, nurkuj. Nalegam.
No cóż, skoro nalegasz.
A? O nie!
Dzięki! Jestem wdzięczny! Dobra, znaczy mam się zwierzyć? Więc y, Zoe, fajna jest. Dobra, super fajna. Ale czy umówi się z kimś takim jak ja? Bo mam pewną wadę. Żeby tylko mój stan znowu wszystkiego nie zepsuł. O.
Jeju! Naprawdę jestem w pokoju zwierzeń totalnej porażki. Niesamowite! Wszyscy są tacy mili. Oby mnie polubili. Chciałabym mieć nowych przyjaciół. Albo przyjaciół chociaż. A, a jeśli mnie znielubią? Może ten kwiatek jest za duży? Za bardzo się staram? Lubicie mnie, tak?
Juhu! I o to właśnie mi chodziło. Jestem pierwsza na tej... Ale jak się tu zna... Jesteś całkiem sucha.
Hmm? O, skorzystałam ze skrótu.
Witam. Może i jestem najsilniejszy, ale stawiam na pracę zespołową. Jako kadet trzy razy zdobywałem medal za współpracę, a także za ścielenie łóżka, za składanie flagi i za listy do mamy. Ten zawsze zdobywałem.
A! Jestem tak zwanym balonowym chłopcem. Moja mama była wyjątkowo nadopiekuńcza, więc nigdy wcześniej nie pływałem. Dopiero sześć godzin temu zacząłem w ogóle coś robić. Przedtem sobie tylko czytałem. <sighs> Ale to nie oznacza, że nie trzeba się ze mną liczyć. O jacie! Danaus plexipus, motyl monarcha! A! Rety, jaki on ciężki!
No, a mój cioteczny prapradziadek wynalazł pływanie. Przedtem ludzie tylko tak machali rękami i szli na dno. A mój pra, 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 pra...
Tak, wspaniale.
<laughs> Wiem, mogłem wykorzystać S W I i popracować nad formą. <laughs> Mam nadzieję, że nie wylecę pierwszy. E, byłby to obciach. Ale jeśli wytrzymam i odpadnę jako szósty albo nawet siódmy, będzie całkiem w porządku, nie? <laughs>
Tak, cudownie, że tu jestem. Od zawsze oglądam totalną porażkę. Kto wie, może znajdę nowych przyjaciół?
Tak, potrzebujesz tego. Jesteś jedynaczką i w ogóle.
E? Skąd o tym wiesz?
Twoja dusza to otwarta księga. Miałaś bardzo samotne dzieciństwo. Musiało być ci ciężko.
Uwaga! Świeże mięsko! Widzicie szlak prowadzący do lasu? Ścigajcie się do jego końca! Tylko nie budźcie zwierzątek! To byłby błąd!
Tak, bo jeszcze króliki się zdenerwują!
Może je spłoszyć najcichszy dźwięk! Na przykład taki!
Tak. Sorki, że przegrałeś z dziewczyną.
Jaką dziewczyną? Lightning nie przegrał! Lightning nigdy nie przegrywa!
Kapitanie Skromność, na lewo. Jesteś w drużynie A. Joe, idź tam. Jesteś w drużynie B. Niedomyty, drużyna A. Kapral Brick, drużyna B.
Tak jest, sir!
Milczek, drużyna A. Balonowy chłopiec, drużyna B.
Okidoki.
Samotna Zoe, drużyna B.
Nie jestem już samotna. No poważnie.
Aura widząca, drużyna A. A. Ocalony przez dziewczynę, drużyna B. Ambitna księżniczka, drużyna A. Fanka lakieru, drużyna B.
Nałogowy gracz, drużyna A.
Mój wujek cztery razy wygrał maraton, a w ogóle maraton wymyślił mój prapra. Pra... E, e.
I gaduła Stacy, drużyna A.
Co właściwie było w tym lesie?
Takiego odgłosu nie mógł wydać żaden ze znanych gatunków zwierząt.
Luzik, już niedługo wszystko się wyjaśni. <laughs> Cóż, ten sezon totalnej porażki będzie troszeczkę inny. Taki przykład. W każdym odcinku ktoś z was zostanie wyeliminowany.
Przedtem nie było tak ciężko.
No ta, robię co mogę. Ale skoro jesteście tu nowi, dam wam małe fory i ukryję gdzieś tego niegrzecznego chłopca. Oryginalna głowa Chrisa McLeana. Wasz bilet powrotny do gry. Nawet jeśli koledzy was wyrzucą, kto go znajdzie, stanie się najpotężniejszym zawodnikiem w historii totalnej porażki. Mam taki wielki dołek w brodzie?
Tak, dlatego wygląda jak tyłek.
Najwyższy czas nazwać obie drużyny.
Drużyna Lightninga! Nie, zaraz! Lightningowce!
Nieźle kombinujesz, Lightning, ale nazwy zostały już wybrane przez mła. Więc tak, drużyna A to od teraz Toksyczne Szczury.
Eee, czadzior.
Drużyna B będzie się nazywać Zmutowane Larwy.
E, skąd te odwołania do chemicznych odpadów?
To ten potwór!
Ej, przecież to tylko wiewiórka.
O, A! O, ojejku, co jej jest?
Kiedy wyjechaliśmy, wynająłem wyspę miłej, prorodzinnej firmie zajmującej się utylizacją niebezpiecznych odpadów. Cudni ludzie. Ale te odpady wywarły niewielki wpływ na faunę i florę.
Eee, super!
Pajowa, chcę taką.
<laughs> Groza na całej linii!
Chris jest padły jak nigdy. Chwila, nie rozmazałam się? Dobra, dubelek.
Uwaga! Zanim zaczniemy pierwsze wyzwanie tego sezonu, rozdamy kilka nagród. Joe, ponieważ dotarłaś tu przed innymi, twoja drużyna dostanie trampolinę! A szczury piłkę do metalu.
Co te przedmioty mają wspólnego z bombą?
E, chyba nie wysadzi nas znowu w powietrze, co?
Czyżby? Dowiecie się tego po przerwie. To są wasze totemy. Musicie je ściągnąć i spławić rzeką aż do obozowiska. Zwycięzcy będą mieli prawo wyboru chaty. Śpieszcie się! Totemy naszpikowane są bombami, które eksplodują, jeśli nie dotrą na miejsce za siedem minut, zaczynając od teraz.
No to do roboty! Ja! A!
Uwaga! Lightning wkracza do akcji! A, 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 a! Kurczę, ale śliskie! Spokojnie, Lightning nigdy się nie poddaje.
Szkoda, że nie ma tu mojego kuzyna. Poradziłby nam, jak się wspinać bez ekwipunku.
Jeśli Joe uderzy w środek trampoliny z siłą dwudziestu dwóch i pół kilograma na cen...
Odsuń się, ja chcę spróbować.
W obliczeniach uwzględniłem wagę Joe!
Jasne, że chcę zdobyć milion dolców, ale nie kosztem wyglądu. Popatrzcie tylko na mnie. Fryzura, opalenizna, to jest warte z miliard, co najmniej.
To moja stryjeczna praprababka nauczyła Indian rzeźbić totemy. He? O, no dobra. Mam na tym stanąć?
O, ej! E, a ja mam stanąć tutaj, tak?
O!
O, super!
<laughs>
A... Po pierwsze, wspinanie się to nie jest prawdziwy sport. Plus, drzewo było wymazane jakimś tłuszczem. Ale jeśli Chris chce skompromitować Lightninga, to się nieźle zdziwi. Lightning się nie poddaje i nie rezygnuje. Lightning!
Wygramy tę bitwę! A! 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 Na pomoc, na pomoc, na pomoc!
Co za głąb!
Jeju, jęczy jak dzieciak.
O rany! To się nie uda!
Tałachy, przetnijcie tę przeklętą linę!
A co my próbujemy zrobić, Mike?
Mike? Jestem Chester, panienko!
E, że co, proszę? Mike jest taki słodki. Nie za bardzo zrozumiałam ten żart ze staruszkiem, ale inni pewnie łapią, o co chodzi. Na przykład Francuzi.
Lightning górą!
Idź sobie, idź sobie, sio, sio, Makiesz! Za moich czasów nie używało się pił i siekier, żeby przeciąć jakąś tam linę. Wystarczał zwykły kamień!
Potrzebny nam ktoś jeszcze. Dakota?
Uwaga, drzewo! Nie ma czasu na fotki, Dakota!
Weź wyluzuj!
Nie spal mi brwi!
Tak! Misja ukończona!
A, postaw mnie! Nie tak nerwowo! Zostały tylko trzy minuty! A, a, Piłuj linę! A niby jak mam... A, nic się nie dzieje!
Ząbkami po linie! Odwróć!
No nie! Naprawdę jesteś taka głupia?
Udawaj, że to nóż do steków! O! Już!
B! Zmień imię na A plus!
B myśli, że jest bystry, ale kiedy wcielę mój plan w życie, mina mu zrzednie. Au!
Zaraz nas dogonią!
Muszę poinformować, że mamy większe problemy.
O, mój pierwszy wodospad!
I być może ostatni! Ech, ta dzisiejsza młodzież i jej zabawy.
Zoe? Zoe, trzymam cię!
Ojej! Dzięki, Mike.
E, nie ma sprawy.
Juhu, ale jazda!
Bi chce, żebyśmy się pochylili!
Tak, moja cioteczna praprababka wymyśliła spływy na pniu, a kiedyś...
Mamy to gdzieś!
Ej, jakim cudem nas wyprzedzili?
A, powroty są wspaniałe.
Cześć, Chris! Wiesz co? Statek się nie zatrzymał!
No proszę, to były zawodnik Owen, który nie wystąpi w tym sezonie.
Tak! Przypłynąłem wpław, żeby ci co? Ja nie wystąpię?
No cóż, ty i inni klasyczni uczestnicy zrobiliście swoje. Szefie?
Aaaa! Aaaa!
Juhu! Pierwsze miejsce! Brawo, Lightningowcy!
Tik-tak!
Szybko! Trzeba wybrać chatę!
Jaka szkoda. Była w niej ośmioosobowa wanna i klimatyzacja.
Tak, mój cioteczny prapradziadek wymyślił chaty z bali. Przedtem ludzie sypiali na drzewach i bez przerwy spadali. A moja praprababcia wynalazła dachy. Wcześniej domy składały się tylko ze ścian i mebli. Po deszczu trzeba było kupować nową kanapę.
Ponieważ ocalała jedynie chata zmutowanych larw, to im przypada zwycięstwo w pierwszym wyzwaniu.
A gdzie my mamy spać?
Spokojnie, dostaniecie od nas zapasową chatkę. Prawie taką samą jak ta, którą straciliście.
Kanał!
No, szczury, spotkamy się wieczorem przy ognisku na pierwszej w tym sezonie ceremonii eliminacji. <laughs> Podliczyliśmy głosy. Ten, kto dostanie zwykłą piankę, zostaje. W tym sezonie jeden uczestnik otrzymuje naprawdę wyjątkową piankę. Taką, której nie chcielibyście zjeść. Obdarowany toksyczną pianką porażki wypada z gry. I to bezpowrotnie. Na amen! Wymienię bezpiecznych graczy. Scott, B, Lightning, Down i Sam. A toksyczna pianka porażki wędruje dziś do... Stacy!
O, przecież tak dobrze mi szło! O, czas chyba udać się do portu wstydu.
W tym sezonie postaraliśmy się o coś specjalnego. Spodoba się wam! Mamy zaszczyt zaprezentować miotacz wstydu! Opatentuję go.
Tak? Katapulty wymyślił mój pra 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 pra.
Została już tylko dwunastka. Kto będzie następny? Żeby się dowiedzieć, oglądajcie totalną porażkę Zemstę Wyspy!